GotzeJensen AC9001 to kompaktowy klimatyzator przenośny o nowoczesnym designie. Wykorzystuje ekologiczny czynnik chłodniczy R290, który jest bezpieczny dla środowiska. Klimatyzator skutecznie usuwa nadmiar wilgoci, odprowadzając do 0,9 litra wody na godzinę. To idealne rozwiązanie do walki z wilgotnym powietrzem, poprawiające jakość powietrza w każdym domu. Obsługa urządzenia jest szybka i prosta dzięki czytelnemu dotykowemu panelowi sterowania. Intuicyjny układ ikon i wskaźników sprawia, że ustawienie odpowiedniego trybu lub temperatury zajmie zaledwie chwilę. W zestawie znajduje się również pilot zdalnego sterowania, który pozwala na wygodne sterowanie klimatyzatorem z dowolnego miejsca w pomieszczeniu. To duża wygoda, gdy nie chcesz wstawać, aby zmienić ustawienia lub wyłączyć urządzenie. Funkcja trybu nocnego sprawia, że urządzenie w trakcie Twojego snu pracuje ciszej, zapewniając komfortowy sen bez uciążliwego hałasu. Dodatkowo urządzenie automatycznie dostosowuje temperaturę, aby zapewnić optymalne warunki podczas wypoczynku. GotzeJensen AC9001 to idealny wybór dla osób poszukujących wydajnego i ekologicznego klimatyzatora przenośnego, który zadba o komfort termiczny przez cały rok.